Hej wszystkim, z tej strony Soła, to jest kolejny odcinek Serious Sam. Dobra, poważny Sam jest gotowy, żeby iść dalej tajnym przejściem. Jak widzicie, koszulka niezmieniona, czyli to oznacza, że gram dalej w grę, w którą grałem poprzednią, czyli w poprzedni odcinek gram dalej. O, wpadłem do dziury, zaraz coś mi wyjdzie, kurde. No, super. Sou, jesteś... Coś tu się rusza? Nie. O, to tajna zagadka, Sou, odgadnij ją. To wygląda, jakby się miało otworzyć zaraz, nie? To oznacza tylko jedno, młot. Nie, dobra, to nie oznacza młota. Nic tu nie widzę, powiem wam szczerze. Ahaha, a jestem głupi. No, sou, sou, sou. Powiem wam, że starzeję się chyba.
What the? Shit!
Co się dzieje? Wow, dobrze. No mam nadzieję, że to nie pójdzie w tą stronę teraz. O, fajnie. Schody się zrobiły, super sprawa. Kto to wymyślił? Jakiś super game designer. Hmm. Tu też lepiej teraz zapiszę. Sorry, że robię save'y co pięć sekund. O, tu jajca uderzyłem. A, dobra, biegnę. Wiecie co? Bo tak się, tak się powinno robić chyba. Zaraz się okaże, któreś z tych bocznych przejść to było ten
It's awfully quiet down here. Nothing's tried to kill me in minutes.
przejście.
Creepy.
I będę musiał się wracać, tak? O, piękna sprawa. Zapisuję. Tak, koniec już. No dobra, no to idziemy. Hehe. Robiliście tak kiedyś? Hehe. Dobra. I co się stało? Uuu, kosmici.
Won't budge.
Mhm. No powiem wam, że kurde, ja nic stąd nie wychodzę, już tam jest za ciemno. Hmm. Dobra, może jednak nie trzeba było skakać górą. Drzwi są zamknięte. I co to oznacza, że drzwi są zamknięte? Pewnie jakaś zagadka. Jest znów jakaś wajcha, kurde. Trzeba się patrzeć po ścianach, bo może być tutaj super zagadka tajna. Ci tutaj się na mnie gapią. Tak właściwie to nie nic więcej tu. O, ho, ho. <gasps> Jakiś typo tutaj jest. No to mamy w pieprz chyba.
Sometimes a man's gotta accessorize.
O, to jest ufoludek.
Fajna sprawa, powiem wam. Szkoda, że latarki nie mam. Chyba że tu się gdzieś ją włącza. Dobra, lecimy do tych drzwi. Pewnie jak je popieszczę tym prądem, to się otworzą. Zgaduję. Tak? O. I co mówiłem?
Would you look at that? It's cute and practical.
Dlatego zapisujemy. I co? Ui. Ciekawe, jakie to mocne jest na moby. Ach, intro.
Whoa!
Wypas. Hmm.
Quinn, come in. I've...
Sam, you can't just run around Egypt blowing up whatever you damn well...
Quinn, no time for that. I'm in. I found it, the secret chamber. You won't believe it. And Nitrissa's found something too. The data's headed your way. Let me know when you know what it means.
All right. It sounds significant. Try not to blow it up. I'll let you know when I have anything.
Hmm. Ładnie tu powiem wam. Mam tutaj swoją iskierkę. O. A tu co jest? O, uhuhu, ładne.
Cute and practical and deadly.
Dobra, to tu nie działa. Ale tu może zadziałać. Wiecie co, ja będę tu fire ciągle trzymał. Nigdy nie wiadomo, kto tu może być. A to się musi naładować, co? A ja to zużywam sobie. Ciekawe, czy to im życie zabiera, czy muszę to naciągnąć do końca. <gasps> Co się stało? Czemu mnie to tak pociągnęło do góry? Wybuchaj, ty też. Co tu coś jeździ po tej ziemi, czy co, że mnie tak ciągnie do góry? Nie wiem, co jest za akcja, dobra. Wszystko jest w porządku, ale ta broń jest jednak taka trochę mało...
Sam, there's definitely some useful data in the stream you sent.
O! Wychodzę na zewnątrz.
We're deciphering now.
Deszyfrują informacje z tego pokoju, który żeśmy wcześniej znaleźli.
In the meantime, head outside. We've got a transport arranged.
Are you kidding? No one in their right mind would fly in here right now.
We found somebody willing.
Jak pewnie jakiś jego stary znajomy.
Great. Crazy people make the best pilots.
Tu będzie rozpieprz. Masakra. To chyba finał jest. Finał tej mapki.
Muszę tu znaleźć sobie... O! A tutaj co jest? A, to jest to wejście, dobra. Tutaj powinniśmy normalnie wejść do piramidy, tak? Ale myśmy wtedy nie mogli wejść. A nie, mogliśmy, kurde, to ja nie wiem, gdzie jestem. Myślę, że fajnie sobie iść w jedną stronę, przynajmniej mnie z pleców nie będą atakować, nie? A może nawet będą z każdej strony, o, patrzcie. Hmm, soushibo. To nie. Wszystko bym przebolał, tylko nie te psy głupie. Broń się dość szybko zmienia. Wydaje mi się, że powinienem właśnie się skupić na strzelaniu z tej broni, która najlepiej je zrani. Czyli tutaj z karabinu, a tutaj z młoteczka. Haha, młoteczka, ale powiedziałem. Może dlatego ta panna z YouTube'a się tak nazywa. Bo gra w Serious Sama i użyła młoteczka. I wszyscy na nią teraz mówią młoteczka. A może na przykład lubi młotki. Albo jest majsterkowiczem domowym. Teraz słyszałem, dziewczyny lubią majsterkować, a chłopaki bałaganić, jeśli wiecie, o czym mówię. A jeśli nie wiecie, to znaczy, że dobrze, że nie wiecie, bo jesteście jeszcze młodzi. O! No! O! Oj, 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 oj. A tu już wychodzi ten, ten, czerw. Wiecie, co to jest czerw? Była kiedyś taka gra Duna. Uuu! Dobra, muszę się tu wycofać. Ale to nie jest jeszcze moje ostatnie słowo. Kurde, nie mogę się ciągle wycofywać, bo zaraz się mi skończy miejsce do wycofywania. Ale jest spoko na razie. Ciekawe, kto przyjdzie po nas przylecieć. Tak, tak sobie teraz się zastanawiam. Bo wiecie, jak to jest. Człowiek sobie gra i się zastanawia, nie? Nie mam co robić teraz, tylko się zastanawiać, kto po mnie przyleci i czym. Czy to będzie jakiś odrzutowiec? Czy raczej z takich bardziej paralotnia, może jakaś spadochron, spadochronem, jakby na przykład po mnie koleś przyleciał i powiedział: wsiadaj, teraz lecimy do góry. To by było coś nietypowego na przykład. Myślę, że gra by wiele na tym zyskała. I mój to właśnie tutaj yy, bardziej by mi się to wszystko podobało i to by było super. Gdzie jesteście? O!
<laughs> Powiem wam, że dobra miejscowa, bo oni nie mogą do mnie strzelać za bardzo, jak jestem tutaj poniżej poziomu ich. Dopiero jak są w zasięgu mojego strzału, to mogą do mnie strzelać, a wtedy już jest za późno. Bo wtedy ja już wkraczam. O! No chodź, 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 nie idź bokiem. O! No i co teraz? O kurde. Oj, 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 oj. Wiecie co wymyśliłem? Ja tu muszę C cztery rzucić. Wiecie czemu? Bo jak mi się tu nagle zrobi pełno mobów, to ja wtedy wysadzę ich C cztery, jakby było o, o na przykład za niedługo. Chociaż nie, teraz jest lajtowo. Co ty są gadasz, jakie wysadzanie, jak tu jest tak lajtowo. Boom! dwadzieścia jeden strzałów jeszcze mam. <gasps> Na tego chyba cztery szło, nie? Czy to nie ten? Dobra, to ten był. Cztery strzały, patrzcie jak pękł, jak... Jak jeżyk. <laughs> Jak młody jeżyk pękł. If you know what I mean. Dobra. Coś się tu pojawia? Jakieś niebezpieczeństwa dla sou? Nic. Jesteśmy w pełni bezpieczni. Wow! O, nie mogę tego pancerza. Wcześniej jakoś wziąłem pancerz i miałem go więcej niż sto, a teraz nie mogę. To pewnie jakiś specjalny pancerz był. Uhuhu. No. O kurde. Nudzi mi się chyba, że wychodzę. Mogę siedzieć w swoim tak zwanym dołku. Specjalnym dołku, tak go nazwę. Specjalny dołek, specjalnie dla widowni. osiemnaście minus. Mm. Idą do mnie, Boże. Idę spać. Zanim tu dojdą, to minie pół dnia. Trzeba by było sobie trochę na karabin uzbierać. O kurde, coś tu się pojawia. Powiem wam, że to niby się nie pojawia, pojawia, ale nie podchodzi. To znaczy, że jest duże i powolne. Dobra, zapisujemy w takim razie. Dobrze, że przerwałem tę tą poprzednią grę, bo bym miał film godzinny znów. Ło fuck, ale świnia wyszła. O kurde.
Hmm. Dobra. Teraz trzeba to, bo tu będą wychodzić ci. Dobra, zasejwujmy. Pancerzy jest dużo dookoła, więc spokojnie pancerze sobie tutaj... Kurde, chyba z lewej, co? Dobra. O, fuck! Nie umarł? Umarł. Ale on chyba jeszcze... No nie, szesnaście życia. Ostatni strzał. Dobra. Ach! I save. I to jest właśnie oznacza save, to oznacza, że... że biegniemy teraz po życie ostatnie. Kurde, gdzie ono było? Gdzieś tu na pewno też musi być. O, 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 nie tutaj. Dobra. Będziemy skakać. No nie. O, jest tutaj. Nie, nie, to nie życie. To amunicja. Sou, co robisz? Apteczka nie. Kurde, życie jest tylko tam po drugiej stronie. Mm, chociaż to było życie, leżało tam. Aj, pancerz, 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 pancerz tutaj był, tak? Jest, ach, bezpiecznie. Nie, nie czuję się bezpiecznie, dwadzieścia pięć tylko, ale bieda. Na szczęście za dużo mnie nie goni potworów. Będę zbierać dalej. Sou Shibo i Serious Sam. Jogurta muszę zaciągnąć tutaj do gry. Obiecał, więc na pewno mi się uda. O, życia dwadzieścia pięć, super sprawa. O, chyba już nikogo nie ma. Wszyscy się przestraszyli, taka dziura. Kurde, myśmy tam tak daleko poszli. O, jeszcze tamten tam jest. Dobra, tego też sobie strzelimy. Dobra. Dobra, poszedł. Żyjesz jeszcze? No. Umierasz, czy jeszcze we mnie będziesz strzelał? Dobra. Fajna sprawa. Koleś normalnie umarł na śmierć. Tego się nie spodziewałem. I co tutaj jest? Ale wypas. <laughs> Dobra. Mam wszystko chyba, tak? Tylko kiedy się ta misja kończy? Znaczy, co ja mam teraz zrobić na przykład? Jakaś burza piaskowa się zaczyna. Shell Fools. Shell Fools. Może mam po prostu iść do przodu. Ale tu się nie dało wyjść, nie? Nie.
No to nie wiem, co mam zrobić w takim razie. O! Coś tu jeszcze jest chyba. Tak jakby, albo mi się zdaje, albo więcej piachu jest. Tak jakby na twarz mi leci piach? Może tam mam iść. Tam jeszcze nie byłem właściwie. Ściana się tam kończy i tyle. To chyba nic specjalnego tam nie może być. Muza, wam powiem, jest dynamiczna. Zapiszę, bo mnie zaraz ten czerw zje. Jaka wie... O, widzicie, udało się. Pewnie go zestrzelą zaraz. Albo nie, wiem, jeszcze ten, ten. Ta gąsienica go zje. Chociaż nie, bo to kobieta. No i odlatujemy.
Okay, I'm in. It's time for us to get the fu- Hellfire? Fancy meeting you here.
The pleasure is all mine.
Hellfire.
Any news from H Q?
They analyzed all that data you found. There are two massive power generators under Karnak and Luxor. It looks like they power the time lock.
Let me guess. They want me to turn them on.
Oh, now you can turn things on?
Shut up and fly.
Piękna jest jak on. Widać, że zakochani są w sobie. No. O, i koniec misji. Ile na nią przewidziano? czterdzieści minut. A ja grałem trzydzieści osiem, to fajnie, to mi się trochę krócej udało, ale z dziesięcioma tymi loadingami. Ach, ale jestem wykończony. Dobra, koniec tego. Ten film trochę krótszy niż poprzedni, ale mam nadzieję, że też wam się podobał. Krajobrazów nie było za dużo, bo właściwie tylko ta, osta-, znaczy przez większość filmu była ta ostatnia duża przestrzeń, ale może w następnym będziemy w Luksorze, bo z tego, co przed chwilą powiedzieli, pod Luksorem znajduje się, znaczy w Luksorze znajdują się dwa generatory mocy, ja je muszę włączyć i uratujemy świat pewnie wtedy. To by było na tyle dzisiaj, trzymajcie się, hej!